Sylwia Markowicz, dwunasty dzień maja, witam Państwa i zapraszam na skrót informacji. A o czym powiemy dzisiaj? Kolejnej edycji konkursu Wiedzy o społeczeństwie, łańcuckim maratonie rowerowym oraz sport nie tylko dla w pełni sprawnych. Samorząd terytorialny, jego zadania i kompetencje. To temat trzeciej już edycji Powiatowego Konkursu Wiedzy o Społeczeństwie organizowanego w tym roku w Zespole Szkół w Dąbrówkach. Po raz trzeci gimnazjaliści z naszego miasta i powiatu wzięli udział w Powiatowym Konkursie Wiedzy o Społeczeństwie. Tematem tegorocznej edycji był samorząd terytorialny, jego zadania i kompetencje.
Uczniowie mieli przygotować się z zakresu materiału z wiedzy o społeczeństwie oraz przeczytać dwie ustawy z ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o gminie oraz z piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o powiecie i województwie.
W tym roku w zmaganiach zmierzyli się uczniowie z dziewięciu szkół naszego powiatu, a głównym celem konkursu było rozwijanie zainteresowania samorządnością oraz kształtowanie postaw obywatelskich.
Tak naprawdę dobry obywatel musi kiedyś w przyszłości wiedzieć, gdzie się poruszać, po jakim urzędzie, czyli na przykład gdzie ma pójść po dowód, po paszport, czy chociażby po zezwolenie na budowę domu czy rozbiórkę domu.
Pytania testu dotyczyły podstawowej znajomości aktów prawnych związanych z samorządem terytorialnym. Czy test okazał się trudny?
Trudny, szczególnie trudne było zadanie, którego się w ogóle nie spodziewałem. Tutaj właśnie napisać trzeba było nazwiska wójtów i samorządowców z okolicznych gmin, powiatów. To było właśnie najtrudniejsze zadanie.
Ale mimo to uczeń publicznego gimnazjum numer dwa w Łańcucie został laureatem tegorocznej edycji, zdobywając największą ilość punktów spośród wszystkich uczestników. Honorowy patronat corocznie obejmuje poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Kazimierz Gołojuch, a współorganizatorem tej edycji był starosta powiatu łańcuckiego Adam Krzysztoń oraz wójt gminy Czarna Edward Dobrzański.
Że samorządność jest bardzo ważna. Ta od sołtysa począwszy, poprzez wójta gminy, starostę, marszałka, aż po parlament. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że kiedy dam konkretny przykład, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w tej szkole spotkaliśmy się i rozmawialiśmy na tematy, jak zorganizować sieć szkół na terenie gminy.
Przyszedł pan sołtys, przyszli radni, odpo- osoby odpowiedzialne w gminie za oświatę, pełna sala ludzi i mówią tak: panie wójcie, chcemy, żeby tutaj było gimnazjum. Dobra, tylko jak to zrobić? Otóż była jedna, jedyna możliwość, że nie można było utworzyć gimnazjum, ale można było utworzyć filię gimnazjum. I zrobiliśmy tak w każdej szkole na terenie naszej gminy, gminy Czarna. I to się udało.
Jesteśmy małą społecznością lokalną i ja mam nadzieję, że wy, zainteresowani tematem samorządności, być może w przyszłości zasilicie nie tylko samorządność, samorządność uczelnianą, czy, szko- czy szkolną, czy, czy w szkole średniej, ale że ktoś, ktoś z was być może zostanie urzędnikiem, bo takich wykształconych i mądrych urzędników potrzebujemy. Być może ktoś będzie reprezentował waszą miejscowość jako radny, czy to szczebla podstawowego, gminnego, czy później powiatowego, być może nawet i sejmik, bo tutaj nasi mieszkańcy przecież też aspirują i wysoko praktycznie dochodzą, więc liczymy również, że wśród Was będą te osoby, które będą chciały podjąć ten trud działania dla dobra całej społeczności.
A czy uczestnicy wiążą swoją przyszłość z tym kierunkiem?
Raczej nie. Bardziej pod takie bardziej ścisłe przedmioty pewnie.
Mi się to nawet bardzo podoba i chyba chciałabym mieć jakąś pracę właśnie w tym kierunku.
Tak, interesuję się właśnie takimi zagadnieniami polityka, takie właśnie ustrój Polski.
I wiążesz swoją przyszłość?
No, chciałbym, ale jak, jak będzie, zobaczymy.
trzeciego maja był nie tylko narodowym świętem, ale także świętem rowerzystów. Już po raz szósty w naszym mieście odbył się maraton rowerowy organizowany przez Łańcuckie Towarzystwo Cyklistów.
Maraton M T B to dyscyplina kolarstwa górskiego polegająca na ściganiu się kolarzy na długiej, wytrzymałościowej trasie o zmiennym profilu i zmiennej nawierzchni. W Łańcucie taki wyścig odbył się już po raz szósty. Jak mówił Tadeusz Dubiel, prezes Łańcuckiego Towarzystwa Cyklistów, z roku na rok maraton cieszy się coraz większą popularnością. W tym roku wystartowało około stu osiemdziesięciu uczestników, zarówno mężczyzn, jak i kobiet w różnym wieku, z Podkarpacia i nie tylko. Po raz trzeci w ramach maratonu rywalizowali również strażacy o Puchar Komendanta Powiatowego P S P w Łańcucie. Maraton odbywał się na trzech dystansach: Mini Tour dwadzieścia pięć kilometrów, Midi Tour czterdzieści pięć kilometrów oraz Maxi Tour siedemdziesiąt dwa kilometry. Uczestnicy przejeżdżali przez Łańcut i okoliczne miejscowości. Trasa do łatwych nie należała, bo prowadzona była przemiennie po różnych nawierzchniach, zarówno asfalcie, jak i szutrze czy duktach leśnych.
Jechali po trasach naprawdę ciężkich, bo Cierpisz, Albigowa, Honie, Markowa, Husów, Pułanki. Naprawdę był, był, to, był to wyścig wymagający z uwagi na to, że Pogoda była e, no, niesprzyjająca. Niesprzyjająca w tym względzie, że w nocy padało, była straszna ulewa.
Ciężko się jechało, dużo błota, wody, głębokie kałuże. Trzeba było miejscami pchać, a tak to nawet względnie.
Gdzie było najtrudniej?
Najtrudniej? Myślę, że na zjeździe na Magdalence. Był ostry zjazd, dużo błota, wywróciłem się parę razy, tam się najtrudniej jechało. No i potem jeszcze też w Tarnawce ciężko było.
W czasie maratonu każdy dystans miał swojego lidera. Na dystansie maxi od kilku lat prym wiedzie Mateusz Bieleń z Rzeszowa.
Co do mojej akurat dzisiejszej dyspozycji, no byłem bardzo zaskoczony, bo na pierwszych kilometrach odskoczyłem od całej grupy. Pojechałem swoim tempem, utrzymała się za mną tylko jedna osoba z tego krótszego dystansu. Po chyba dziesięciu kilometrach zostałem już sam i powoli, powoli jechałem w stronę mety i udało mi się, mając cały czas pilota przed sobą, co mi zawsze tam jakoś pomaga i psychicznie, i tak czuję się wtedy lepiej, jak mam kogoś przed sobą. No, udało się to pierwsze miejsce obronić, tak jak co roku, to już chyba piąty albo szósty raz wygrywam tutaj w Łańcucie. No i przyjeżdżam praktycznie na każdą imprezę, która jest tu organizowana.
Wśród zawodników z Łańcuta bardzo dobrze spisali się Wojciech Piekło, który w swojej kategorii na dystansie maxi zajął czwarte miejsce, oraz Dorota Schubert, która okazała się najlepszą z kobiet na dystansie mini. Honorowy patronat nad wydarzeniem objęli burmistrz Łańcuta Stanisław Gwizdak, wójt gminy Łańcut Zbigniew Łoza oraz wójt gminy Markowa Tadeusz Bar. Maraton M T B był pierwszym w tym roku z cyklu łańcuckich wyścigów dwa tysiące siedemnaście. Już osiemnastego czerwca odbędzie się siódma roweromania, w lipcu trzeci maraton granicami powiatu, w sierpniu natomiast piąty łańcucki klasyk szosowy.
Obserwując osiągnięcia osób niepełnosprawnych, lepiej rozumiemy ich potrzeby, stajemy się wobec nich bardziej tolerancyjni i otwarci. Najważniejsze wydaje się jednak to, że osoby te same zaangażowały się w zorganizowanie tak poważnego przedsięwzięcia, jakim jest Spartakiada Osób Niepełnosprawnych. W tym roku obchodzona już po raz dziesiąty. Jak się okazuje, w sporcie aktywni są nie tylko w pełni sprawni ludzie. Przekonaliśmy się o tym wczoraj na kolejnej Spartakiadzie Osób Niepełnosprawnych Powiatu Łańcuckiego.
To jest wspaniała okazja przede wszystkim integracji, integracji różnych organizacji pozarządowych działających na tym terenie, ale to nie tylko jednoczy organizacje osób niepełnosprawnych, ale to jest też integracja osób niepełnosprawnych również z pełnosprawnymi, bo tutaj są bardzo mocno zaangażowane również osoby ze szkół, młodzież jako wolontariusze ze szkolnych kół Caritas, z ośrodka młodzieżowego. Także to jest piękna, wspaniała integracja połączona z wspaniałą zabawą, bo osoby niepełnosprawne na co dzień spotykają się z różnymi problemami, ograniczeniami. I tutaj te ograniczenia tak każdego dnia muszą pokonać i wspaniale sobie radzą z tym.
Okazją do, do integracji, do e, rywalizacji sportowej, też do, do takiej właśnie nauki tego i wygrywania, i przegrywania, bo dla naszych dzieci to jest najważniejsze też, że Że ćwiczą, że to jest taka, takie doświadczanie.
Impreza tradycyjnie już miała charakter sportowo-rekreacyjny. Po oficjalnym otwarciu rozpoczęły się zawody sportowe, między innymi przeciąganie liny, zawody na balonach, rzut lotką do tarczy, tenis stołowy, rzut piłką do kosza czy dźwiganie sztangi. A co upodobali sobie uczestnicy?
Co tutaj najbardziej Ci się podoba?
Podnoszenie sztangi.
Rzucam piłką!
Dlatego musiałam przypomnieć, jak się rzuca do kosza. Tylko raz trafiłam.
A teraz grasz w ping-ponga, tak?
Tak, gram ping-ponga z Aleksandrem.
I jak ci idzie? Kto wygrywa?
Ja.
Jak w ubiegłych latach poziom trudności w poszczególnych konkurencjach był dostosowany do możliwości wszystkich uczestników tak, by osoby z największą nawet dysfunkcją mogli być aktywni. Frekwencja dopisała, a opinia i uśmiech na twarzach to najlepsza rekomendacja tej imprezy. Jej uczestnicy uwielbiają przyjeżdżać do Łańcuta, bo wiedzą, że czeka ich tu dobra, aktywna zabawa i zdrowa rywalizacja.
Taka wspólna zabawa. Zabawa. Tak, bo my są z Środowiskowym Domu Pomocy w Łańcucie. Tak.
Dobra, i w jakiej rywalizacji bierzecie udział?
E, w koszykówce.
Tenis stołowy, rzutki do celu, podniesienie sztangi, te, te konkurencje wszystkie to są na sali.
Podczas całej spartakiady zauważyć można było, jak wiele radości i szczęścia daje osobom niepełnosprawnym możliwość uczestniczenia w tego typu imprezach. Organizatorami byli starosta łańcucki, burmistrz Łańcuta, Caritas Archidiecezji Przemyskiej, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Łańcucie oraz MOSiR Łańcut. Wszyscy zawodnicy otrzymali medale, statuetki i nagrody. To już wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. Dziękuję za uwagę i zapraszam w przyszłym tygodniu.